Mówią na to efekt Dominos. Posmakujesz go, to musisz posmakować też świeżej pizzy z ulubionymi dodatkami i ciągnącym się serem. I na jednym kawałku nigdy się nie kończy. Tak działa efekt Dominos.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, odwiedzą cię pod byle pretekstem.
Miałeś być po dwudziestej.
No to ja poczekam. W środku.
Chrupiąca, puszysta z dodatkami aż po brzegi. Giuseppe, pizza, która wciąga.
Ania szuka kartrydżów, by wydrukować pracę Zosi, a jest za pięć ósma. Na ratunek przybywa Usain z Epson EcoTank. To Piotr i Kasia. Rano mają lot, a skończył się tusz. Jak wydrukują bilety? Rozwiązaniem jest Epson EcoTank. Dzięki Epson EcoTank zaoszczędzisz do dziewięćdziesięciu procent na kosztach drukowania.
O, znowu mam jakieś podrażnienia w buzi.
Może to stan zapalny. Pewnie dlatego, że niezłe z ciebie ziółko. I na to pomaga Dentosept. To naturalny lek, który zawiera ekstrakt z siedmiu składników roślinnych.
Dentosept, tradycyjny produkt leczniczy roślinny z określonymi wskazaniami wynikającymi wyłącznie z długotrwałego stosowania. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Dentosept, ekspert na stany zapalne jamy ustnej.
Zamykamy oczy, skupiamy się na przyjemności.
Mm.
Julia?
Skupiam się na przyjemności.
Poczujcie lekkość.
Mm. O tak.
Julio, jesz teraz chipsy?
Chipsy? To Lay's Oven Baked. Doskonały smak i pięćdziesiąt procent mniej tłuszczu. Czy to chipsy? To Lay's Oven Baked.
To ja tylko dodam, że krakersy też są fenomenalne. Spróbuj teraz.
Wszyscy mówili mi, że muszę grać na gitarze, by być gwiazdą rocka, ale spróbowałem Doritos i wybrałem trójkąt.
Doritos. Intensywny smak. Mocne chrupnięcie. Doritos. Tylko dla odważnych.
Spróbuj legendarnych, rozgrzewających serów w nowej odsłonie z serowym makaroni. Tylko w K F C.
Na biegunkę wirusową, bakteryjną, co wybrać?
Weź Smektę. Z biegunką nie ma żartów. Nie wystarczy jej zatrzymać. Smekta hamuje i leczy biegunkę niezależnie od jej przyczyny. Wiąże wirusy, bakterie i toksyny i naturalnie usuwa je z organizmu. Wzmacnia barierę jelitową. Smekta hamuje i leczy biegunkę niezależnie od jej przyczyny. Dla dorosłych i dzieci powyżej dwóch lat. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Wypróbuj też Smekta Go. Do wypicia prosto z saszetki.
Graj razem z Biedronką i Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Kup wyjątkową czapkę, która pomaga. Cały przychód z jej sprzedaży wesprze trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Miej serce do pomagania. Biedronka. Gramy razem.
Chcesz coś przekąsić? Wystarczy prosty gest i już wiesz, na co ma ochotę. Kinder Mleczna Kanapka. Pyszna przekąska prosto z lodówki. Chłodny mleczny krem i miód. Pomiędzy dwoma puszystymi biszkoptami. Mm. Kinder Mleczna Kanapka. Tak prosta, a tak pyszna.
Zwykła usterka staje się początkiem walki o życie.
Problemy z elektryką, tracimy kontrolę. Poczekam tam kilka dni na ratowników.
Dżungla Amazonii skrywa nie tylko dziką naturę. Trzymający w napięciu serial Rozbitkowie. Dzisiaj o osiemnastej. Przetrwają tylko najsilniejsi.
Od jak dawna jesteś rozwiedziony?
Od
Siedmiu, ośmiu lat. Lubisz muzykę klasyczną? Do tego stopnia, że gdy leci w radiu, muszę je wyłączyć.
Jack Nicholson w filmie Kłopoty z facetami. Dzisiaj o dwudziestej piętnaście.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, odwiedzą cię pod byle pretekstem.
Przesyłka dla małżonki i do rąk własnych.
Chrupiąca, puszysta z dodatkami aż po brzegi. Giuseppe, pizza, która wciąga.
Czy twój krem przeciwzmarszczkowy naprawdę działa? Polki przetestowały nowy Revitalift Laser od L'Oréal Paris, a dermatolog podzielił się wynikami.
Testy wykazały, że nowa formuła skutecznie redukuje zmarszczki i napina kontury twarzy.
siedem lat mniej w sześć miesięcy.
Moja cera odżyła, jest przyjemna, gładka.
Widzę wyraźną różnicę. Moje przyjaciółki też.
Rzeczywiście działa, tak jak obiecuję.
Revitalift Laser od L'Oréal Paris.
Po prostu działa.
Sprawdź sama.
Jesteśmy tego warte. Zawsze chciałam to powiedzieć.
Wciąż dzwonisz po jedzenie? Wypróbuj Glovo. Najszybszy sposób na zamawianie z restauracji w Twoim mieście. Zamów to, co lubisz, od pierogów po pizzę i śledź zamówienie w aplikacji. Pobierz Glovo i zamów, co tylko chcesz. Glovo, ty zamawiasz, my dostarczamy.
Chłopaki! Skoczę do Aldi. Chcecie coś?
W tym tygodniu szynka klasyczna dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt, aż siedem złotych taniej. Makarony Lubella aż dwadzieścia cztery procent taniej, tylko trzy siedemdziesiąt dziewięć. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Odmień włosy w osiem sekund. Elseve Wonder Water od L'Oréal Paris. Nasza pierwsza płynna odżywka z technologią Lamellar, która wygładza włókna włosów w osiem sekund. Włosy są lśniące i dziesięć razy gładsze. Wonder Water od Elseve, marki numer jeden w pielęgnacji włosów w Polsce.
Z okazji wolnej chaty. Z okazji poznania pewnego słodziaka. Z okazji tego, że weszło i że zawsze jest blisko twoja paczka. I z okazji, że znów Crunchips gra z WOŚP.
Zamykamy oczy, skupiamy się na przyjemności. Mm. Julia?
Skupiam się na przyjemności.
Poczujcie lekkość.
Mm. O tak.
Julio, jesz teraz chipsy?
Chipsy? To Lay's Oven Baked. Doskonały smak i pięćdziesiąt procent mniej tłuszczu. Czy to chipsy? To Lay's Oven Baked.
To ja tylko dodam, że krakersy też są fenomenalne. Spróbuj teraz.
Spróbuj legendarnych, rozgrzewających serów w nowej odsłonie z serowym makaroni. Tylko w K F C.
Znikaj, kaszlu!
Z Dexapico kaszel zaczyna znikać nawet po dziesięciu minutach.
Dexapico to szybki sposób na suchy kaszel. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Na kiwi kropka com używamy kodu KIWI, aby odkrywać niskie ceny lotów, których nie widzą inne wyszukiwarki. Świat bez granic staje przed Tobą otworem. kiwi kropka com. My hakujemy system, Ty latasz taniej.
Odkryj moc witaminy C i niacynamidu w nowym serum Garnier Vitamin C na przebarwienia. Silnie skoncentrowana formuła, klinicznie potwierdzone rezultaty. Redukcja przebarwień o czterdzieści trzy procent. Ciesz się pełną blasku skórą z nowym serum Vitamin C od Garnier Naturalnie. Z Kinder Choco Fresh ciesz się chwilą tylko dla Ciebie.
Rozsmakuj się w chwili przyjemności z Kinder Choco Fresh. Przepyszny krem z orzechów laskowych i chłodne mleczne nadzienie w chrupiącej czekoladowej polewie. Kinder Choco Fresh. Mała chwila wielkich przyjemności.
Kiedy się rozwiedliśmy, wiele razy życzyłam ci, żeby potrąciła cię furgonetka. Ale więcej nic złego ci nie życzę. Emanuelu, masz kłopoty. Wiem. Zdałem sobie z tego sprawę w naszą noc poślubną. Kawał drania. Dałam ci najlepsze lata swojego życia. W tym czasie miałam jędrne piersi, na których można było stawiać dwa talerzyki ze ślimakami. I nie tylko. U mnie w Rosji mężczyźni chodzą do kuchni tylko rano po pobudkę na śniadanie. Zwierzę, które cię pożre, to krokodyl, którym jestem. Serial komediowy To nie tak miało być. Dzisiaj o dziewiętnastej trzydzieści. Jeśli pan będzie w tym samym łóżku, to ja wracam do Rosji.
Drukuj już od czterech złotych dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy miesięcznie z subskrypcją Instant Ink. Drukarka sama zamówi tusz pod twoje drzwi, zanim poprzedni się wyczerpie. A ty możesz zająć się ważniejszymi rzeczami. Wybierz elastyczny plan drukowania, a drukarka zrobi za ciebie resztę.
Z Kinder Choco Fresh ciesz się chwilą tylko dla ciebie. Rozsmakuj się w chwili przyjemności z Kinder Choco Fresh. Przepyszny krem z orzechów laskowych i chłodne mleczne nadzienie w chrupiącej czekoladowej polewie. Kinder Choco Fresh. Mała chwila wielkich przyjemności.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, odwiedzą cię pod byle pretekstem.
Julian?
Ja do Jurka się pouczyć.
W sobotę?
No.
Chrupiąca, puszysta z dodatkami aż po brzegi. Giuseppe, pizza, która wciąga.
Narastający ból gardła? Szybką ulgę w bólu przynosi Max M D.
Fiorda.
To unikalne połączenie naturalnych składników, których siła redukuje ból gardła i przywraca komfort działania. Fiorda Max M D. Moc natury na ból gardła.
Chłopaki! Skoczę do Aldi. Chcecie coś?
W tym tygodniu Szynka klasyczna dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt, aż siedem złotych taniej. Makarony Lubella aż dwadzieścia cztery procent taniej, tylko trzy siedemdziesiąt dziewięć. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Klucz do jej pierwszego wieczoru dla siebie? Żakiet z drugiej ręki. Pobierz Vinted i odkryj wyjątkowe ubrania i dodatki w świetnych cenach. Coś w twoim stylu? Kup to na Vinted.
To zimą najbardziej doceniamy ciepło. W tym roku ogrzeje nas burger Drwala i zrobi się najprzytulniej.
Znowu mam jakieś podrażnienia w buzi.
Może to stan zapalny? Pewnie dlatego, że niezłe z ciebie ziółko. I na to pomaga Dentosept. To naturalny lek, który zawiera ekstrakt z siedmiu składników roślinnych.
Dentosept, tradycyjny produkt leczniczy roślinny z określonymi wskazaniami wynikającymi wyłącznie z długotrwałego stosowania. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Dentosept, ekspert na stany zapalne jamy ustnej.
Wszyscy mówili mi, że muszę grać na gitarze, by być gwiazdą rocka, ale spróbowałem Doritos i wybrałem trójkąt.
Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. Boom, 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 boom. Bang, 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 bang.
Zawsze wybieraj trójkąt.
Doritos. Intensywny smak. Mocne chrupnięcie. Ikoniczny kształt. Doritos. Tylko dla odważnych.
Spróbuj legendarnych, rozgrzewających serów w nowej odsłonie z serowym makaroni. Tylko w K F C.
Ania szuka kartrydżów, by wydrukować pracę Zosi, a jest za pięć ósma. Rozwiązaniem jest Epson EcoTank. Pożegnaj kartrydże i drukuj nawet do dziewięćdziesięciu procent taniej z EcoTank. Nalej i biegnij dalej.